Serdecznie witam na kanale matspot. Dzisiaj ciąg dalszy serii zadań przygotowujących do egzaminu ósmoklasisty. Zadanie trzecie. Pan i pani Nowak poszli do kina ze swoją córką Olą. Za bilety zapłacili łącznie sześćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt groszy. Ola miała kupiony bilet ulgowy, który był tańszy o dwadzieścia procent. Oblicz cenę biletu dla Oli. Zadanie z treścią z procentami. W tym filmie pokażę dwa sposoby na to zadanie. Pierwszy sposób, taki chyba trudniejszy, na x-ach. Przyjmiemy sobie tak, cena biletu normalnego to będzie u nas x. X, czyli inaczej sto procent x, a cena biletu ulgowego dla Oli to jest o dwadzieścia procent mniej, czyli to będzie osiemdziesiąt procent x. I to wszystko musimy sobie zapisać bez procentów. Cena biletu normalnego to jest x bez procentów, natomiast cena biletu ulgowego bez procentów to będzie zero przecinek osiem dziesiątych x, bo osiemdziesiąt procent to jest właśnie tyle. No i teraz możemy to wszystko zsumować, bo poszli do kina pan i pani Nowak. Pan i pani Nowak mieli bilety normalne, czyli bilet dla pana Nowaka kosztował x, bilet dla pani Nowak kosztował też x, no a bilet dla Oli, która miała bilet ulgowy, kosztowało tyle, zero przecinek osiem dziesiątych x. Za te trzy bilety zapłacili łącznie sześćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt groszy. Tutaj te x-y możemy sobie teraz dodać, z tego wyjdzie dwa przecinek osiem dziesiątych x, bo tu jest jeden x, tu jest jeden x, a tu jest osiem dziesiątych x. No i z tego dostajemy razem sześćdziesiąt jeden przecinek sześć. I żeby obliczyć x, to teraz musimy podzielić wszystko przez liczbę, która stoi obok x, czyli dzielimy to wszystko przez dwa przecinek osiem. X będzie równy sześćdziesiąt jeden przecinek sześć podzielone przez dwa przecinek osiem. Tutaj możemy sobie przesunąć przecinki, za czym zaczniemy to dzielić. Przesuniemy ten przecinek o jedno miejsce i ten przecinek o jedno miejsce. Wyjdzie z tego sześćset szesnaście dzielone przez dwadzieścia osiem. No i teraz to już trzeba pisemnie podzielić. W sześćdziesięciu jeden dwadzieścia osiem zmieści nam się dwa razy. dwa razy dwadzieścia osiem to jest pięćdziesiąt sześć. Odejmujemy to, z tego wychodzi pięć. Szóstka spada na dół. pięćdziesiąt sześć podzielone na dwadzieścia osiem to jest równiutkie dwa. dwa razy dwadzieścia osiem to jest pięćdziesiąt sześć i tutaj już nam nic nie zostaje. Dostajemy z tego, że bilet normalny kosztował dwadzieścia dwa złote. A w zadaniu musimy obliczyć, jaka była cena biletu ulgowego. Bilet ulgowy to kosztował tyle, zero przecinek osiem dziesiątych x. zero przecinek osiem dziesiątych razy x to jest zero przecinek osiem pomnożone razy dwadzieścia dwa. No i to znów trzeba by było pisemnie tutaj szybko sobie obliczyć.
Z tego wyjdzie siedemnaście przecinek sześć złotego. Tyle kosztował bilet ulgowy. I to był pierwszy sposób. A teraz drugi sposób. Drugi sposób będziemy działać na samych procentach i wykorzystamy sobie metodę proporcji. Na samych procentach pan Nowak kupił bilet normalny, czyli to by było sto procent, pełne sto procent. Pani Nowak też ma bilet normalny, czyli sto procent kolejne. A Ola zapłaciła za swój bilet o dwadzieścia procent mniej, czyli osiemdziesiąt procent. Co nam daje po dodaniu dwieście osiemdziesiąt procent? Wiemy, że te dwieście osiemdziesiąt procent to jest ta kwota, którą zapłacili za bilety, czyli sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt. A my chcemy wiedzieć, jaka była cena biletu Oli, więc damy sobie osiemdziesiąt procent, bo tyle kosztował bilet Oli i to będzie x, x złoty. Tutaj procenty nad procentami, złotówki nad złotówkami. Z tego działania powinien nam wyjść od razu bilet dla Oli, jego cena. Podkreślamy i liczymy. Metoda proporcji działa tak, że jeżeli mamy tutaj to rozpisanie, to na dole dajemy sobie to, co było na jednym skosie razem z x-em, czyli na dole musimy dać dwieście osiemdziesiąt, a u góry dajemy mnożenie tych dwóch pozostałych liczb, które były na drugim skosie, czyli osiemdziesiąt razy sześćdziesiąt jeden przecinek sześć. No i tutaj moglibyśmy sobie na przykład zero z zerem skrócić. Skróci mi się też osiem i dwadzieścia osiem, to mi się skróci przez cztery, tutaj dostanę dwójkę, a tutaj dostanę siódemkę. I ostatecznie zostaje mi mnożenie dwa razy sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt, z tego mi wyjdzie sto dwadzieścia trzy dwadzieścia i to muszę podzielić przez siedem. No i tu znowu trzeba to pisemnie dzielić. sto dwadzieścia trzy przecinek dwadzieścia dzielę przez siedem. W dwunastu siódemka mi się zmieści jeden raz, jeden razy siedem to siedem, odejmuję to jest pięć, trójka spada na dół, pięćdziesiąt trzy na siedem to jest siedem, siedem razy siedem to jest czterdzieści dziewięć, odejmuję, wychodzi czwórka, spada dwójka, u góry się pojawia przecinek, przecinek nad przecinkiem, czterdzieści dwa podzielone na siedem to jest sześć. I tu po pomnożeniu jest czterdzieści dwa, czyli mam koniec dzielenia, zatem wychodzi mi z tego, że x jest równy siedemnaście przecinek sześć złotego. I tu niespodzianka, mamy ten sam wynik co poprzednią metodą, niespodzianka oczywiście w cudzysłowie. Różne metody mogą być dobre, byle prowadziły do tego samego dobrego wyniku i to jest właśnie dobry wynik. Zapisujemy odpowiedź, polecenie było oblicz cenę biletu dla Oli. Zapisujemy, bilet dla Oli kosztował siedemnaście sześćdziesiąt złotego.